Bum! Teczka z książkami wylądowała w kącie. Heniek właśnie wrócił ze szkoły. Czy nie mógłbyś teczki położyć na miejsce? Zapytała matka. Właśnie to robię, odburknął Heniek. Matka patrzyła na syna. Powiedz mi, Heńku, zapytała, co tam się działo na rogu ulicy? Patrzyłam przez okno i zauważyłam, żeście się kłócili. Ach, znowu poszło o to, czy można ściągać, dogadać sobie słodyczami i kłamać. A ty co o tym myślisz? Ach, wiesz, mamusiu, nie chcę robić nic przeciwko Bożej woli. Chcę być Panu posłuszny i o to się modlę każdego wieczoru, ale nie chcę być świętoszkiem takim. Przez chwilę w pokoju było cicho. Elunia patrzyła na brata. Nigdy jeszcze nie widziała go tak przygnębionego. Matka usiadła i położyła rękę na ramieniu syna. Heńku, zapytała powoli, co jest wygodniejsze, robić wszystko, co robią inni, czy też powiedzieć nie, jeżeli jest coś przeciwko Bożej woli? Postępować tak jak inni, powiedział chłopak. To jest najwygodniejsze, wtedy wszyscy są zadowoleni, ale człowiek nie może się wówczas cieszyć. Widzisz, właśnie ci, co naśladują innych, podążają za wielkim tłumem, są słabeuszami. Ten jednak, kto chce być posłusznym Bogu, musi iść inną drogą. Kiedy Pan Jezus był na ziemi, przemawiał pewnego razu na górze. Słuchało go wiele ludzi, tysiące. Powiedział: szczęśliwi jesteście, gdy wam złorzeczyć i prześladować was będą i kłamliwie mówić na was wszelkie zło ze względu na mnie. Radujcie się i weselcie, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebiesach. Słowa te znajdziemy u ewangelisty Mateusza w rozdziale 5, wierszach 11 i 12. Tak, mamusiu, wiem, to słowa z kazania na górze. Uczyłem się ich na pamięć. Ale to tak ciężko, najchętniej sprałbym tych chłopców. No wiesz, Heńku, do tego, żeby chłopców bić, nie potrzeba Pana Jezusa. Ty potrafisz zrobić to sam. Oprócz tego Pan Jezus powiedział, że powinniśmy kochać nieprzyjaciół. Do rozmowy wtrąciła się Ela. Ja uważam, że to okrutne, że Pan Jezus tak powiedział. Dlaczego to jest napisane w Biblii? Ja kocham tylko moje przyjaciółki, a inne pchi. Pani Dobrowolska przytuliła do siebie córeczkę. Widzisz, moje dziecko? Miłość do nieprzyjaciół to chyba najtrudniejsza rzecz na drodze do nieba. Ale właśnie w tym okaże się, czy Pan Jezus naprawdę w nas żyje.